Hej, cześć, dzień dobry. Ja się do Was odzywam, bo mam jeszcze dwa wolne weekendy na jakieś fajne halloweenowe klimaty. Czyli możemy Wam nakręcić rolkę i możemy Wam zrobić fotkę. Mega fajną fotkę, wiecie, halloweenową. Ja w ogóle lubię mega ten klimat, więc odzywam się tutaj do Was. Więc drugi weekend października mam wolną sobotę i niedzielę i w trzeci weekend października mam wolną niedzielę, więc można jeszcze coś fajnego halloweenowego zrobić, można się jeszcze zapisać. No, mam mnóstwo mega fajnych w ogóle, mega super kreacji halloweenowych. Zrobiłam też kilka propozycji, więc zaraz tu w następnych rolkach, w następnych stories Wam puszczę, jak to wyglądało i co. No, czekam na Wasze zapisy. Będzie super i pogoda, mam nadzieję,